Krew, moja krew, płynie w tobie, mój mały. Krew, moja krew ożywia cię. Śpiew, czuły śpiew, z niego ty jesteś cały. Śpiew, czuły śpiew i dusze dwie.
Witajcie w drugim odcinku mojego wideobloga. Dziękuję, że jesteście ze mną, że oglądacie. Dziękuję za komentarze i ciepłe słowa. Cieszę się, że komuś się to przydaje. Zaczęłam brawurowo. Wyobraźcie sobie, że dostałam telefon z kliniki. Dzwoni pani i mówi, czy rozmawiam z panią Justyną. Dzwonię z laboratorium. Pani robiła u nas badania prenatalne. Proszę pani, mamy problem. Ja mówię, rany boskie, jaki problem? A ona mówi, nie wiemy, jak napisać pani nazwisko. Proszę pani, proszę mi powiedzieć, jakie są wyniki, a potem pani przeliteruje moje nazwisko. Nie no, wyniki są w porządku, ale my po prostu mamy kolosalny problem, bo nie wiemy, jak pisać. Wyobraźcie sobie, co przeżyłam. Chciałabym Wam teraz bardzo krótko opowiedzieć, ale z naciskiem, o pewnej ważnej sprawie. To dotyczy wielu kobiet, które są w ciąży. Na tym właśnie etapie przychodzi chwila, najczęściej w nocy, kiedy odczuwamy dyskomfort związany z częstymi wizytami w toalecie. Nie bagatelizujmy tego. To może być zapalenie, które bardzo szybko przechodzi, kiedy skontaktujemy się ze swoim lekarzem. Musimy pić bardzo dużo wody i preparaty żurawinowe, ziołowe. One powinny załatwić sprawę w ciągu paru godzin. Nie bójmy się tego, nie panikujmy. Lepsze. Lepiej, dużo lepiej. Słuchaj, od razu to pomogło. Od razu, wiesz, pojechałam pośpiewać i jesteśmy w trakcie sesji. No. Ale od razu. Wszystko fajnie. Wiesz co, robię takiego wideobloga o ciąży i prześlę Ci linka, dobrze? Robimy właśnie drugi odcinek. Jestem w trakcie nagrań płyty Pamięci Anny German z Vladyslavą Vdovychenko i Krystianem Adamem Krzeszowiakiem. No i nie wiem, co dalej chciałam powiedzieć.
A dlaczego?
Nie wiem po prostu. Jesteśmy właśnie w trakcie nagrań płyty Pamięci Anny German z Vladyslavą Vdovychenko i Krystianem Adamem Krzeszowiakiem. Jest bardzo wesoło, bardzo miło. Brzuszek się cieszy, bo uwielbia muzykę i uwielbia, jak się coś dzieje.
Kolejny dzień drugiego trymestru pełen muzyki i artystów. Mam werwę i naprawdę sporo energii. Drugi trymestr to ponoć najpiękniejszy czas oczekiwania na dziecko. <clears throat> Nie znamy jeszcze płci, ale to tak naprawdę nie ma znaczenia, bo wiemy, że rośnie w błyskawicznym tempie, że jest zdrowe i cały czas się rusza i ma ciekawą mimikę. I czuję, naprawdę czuję, że uwielbia muzykę, bo na tym etapie kształtują się struny głosowe. I tak się szczęśliwie składa, że mamy tutaj tenora, wspaniałego tenora Krystian Adam Krzeszowiak, nie trzeba przedstawiać.
Cześć.
Cześć, Krystianku. Czy zaśpiewasz coś dziecku?
Chętnie. Jako że jestem już dobrym wujkiem, to zaśpiewam mu, że chcę dla niego jak najlepiej.
O, pięknie.
A voglio bene, a voglio bene assai, dicitencello vuie, e non la scordo mai. E m'appassiona chiù dolce una catena, e me tormenta l'anima, e non me fa campare.
Dziękuję.
Sama przyjemność.
Na zakończenie rozstrzygnięcie konkursu. Płyta do wygrania. Tam mnie znajdziesz. To się dzieje w tym momencie, w tej chwili.
No zaraz, zaraz, ale gdzie jest maszyna losująca?
Właśnie.
Patrz, jest moje imię. Jest moje.
<laughs> Rzeczywiście.
Nie, nie. Grzegorz Leszczyński.
A nie! Grzegorz Leszczyński. Gratulacje.
Kocham cię.